Poprzedni odcinek.
Тащи нас к заводу.
Przyciągnij nas do fabryki, tymczasowo się ukryj. No cóż, naprawimy podwozie. Z tobą zrobię o wiele gorzej.
Это ты отдала
To ty wydałeś rozkaz zbombardowania naszej fabryki. Nie mieliśmy wyboru. Matylda!
Какой же
Jakie tu nieprzyjemne powietrze.
и холодно!
I zimno.
Как же я давно не был в этом мире.
Jak długo byłem poza tym światem?
Огромная армия Мефистополя едет в нашу сторону!
Ol- Olbrzymia armia Mephistopheles zmierza w naszą stronę! Witajcie! Najpierw musimy się zająć potworami.
Приветствую, владыка.
Witaj, panie, jestem zaskoczony, że widzę cię tutaj, a nie w piekle.
Удивлен увидеть вас здесь, а не в аду.
Mamy strategiczny odwrót.
Но боюсь, у нашего завода нет столько ресурсов для починки.
Ale obawiam się, że nasza fabryka nie ma aż tak wielu zasobów, żeby dokonać napraw. Nie obchodzi mnie to. Zwołaj wszystkich inżynierów. Sprowadź nowe zasoby. Wszystko powinno być zrobione w możliwie najkrótszym sposobem.
Co to jest? Gdzie jest norma- ten normalny metal z piekła? Przepraszam, Władyko, ale takiego nie, metalu nie mamy. Dostawy skończyły się miesiąc temu. No dobra, bierzmy to, co mamy. No cóż, teraz przenosimy się do Moskwy. Nie, nie będzie trudniej niż do Piotrogrodu. No to jedziemy, reżyserze, otworzę teraz bramę. Karl musi go powstrzymać. Tak, zniszcz to powoli. Pozwól mu poczuć moje cierpienie. Po, powoli znaczy dobrze. Gęś!
Najpierw to robisz, a potem myślisz, po co ten heroizm? No nie podniecaj. Się zajdźmy teraz do tego gigantycznego potwora i rozprawmy się z nim. Powinien był zrobić objazd.
Сейчас
Teraz nie jest najlepszy moment. Chodź ze mną, Gulemie. Uczynię cię zaczy... znaczącym. Znaczy, nie wiem jak to.
Своего друга
Nigdy nie opuszczę mojego przyjaciela!
Ребята, я знаю, вам нравится. Прыгай в
Wejdź do portalu!
Nie! Gdzie jesteśmy? To nie jest mój świat! Ani nawet twój! Subskrybuj! Ciąg dalszy nastąpi.